Moi drodzy, jeżeli miałbym pomyśleć, jaki jest program na nasze misje, na całe te rekolekcje, to to będzie ostatni paragraf tej Ewangelii. Zobaczcie, że jak myślimy sobie o naszej wierze, to może być często tak, że chodzę do kościoła, wierzę, dlatego, że ktoś mi o Panu Bogu opowiedział. Powiedzieli mi moi rodzice, katecheci, duszpasterze i dlatego jakoś tam próbuję wierzyć. Natomiast jeżeli miałbym pomyśleć o celu tych misji, o jakimś marzeniu na tę misję, no to żeby się zrealizowało, co było tam powiedziane na końcu. Wierzymy już nie dzięki Twemu opowiadaniu, ale dlatego, żeśmy Cię spotkali. Więc o to by chodziło w całych rekolekcjach, żeby przejść z tej wiary związanej z opowiadaniem, że słyszeliśmy o Jezusie, do tej wiary, żeśmy Go spotkali osobiście. Dzisiaj chcę powiedzieć o trzech rzeczach, bo słuchajcie, każdy z nas jest, czy nasza wiara i w ogóle nasze życie podobne jest do takiego samochodzika. Mam samochodzik i ten samochodzik pojedzie tak daleko, jakie paliwo tam wleje. I chcę powiedzieć właśnie o trzech rodzajach paliwa, które możemy wlać w naszą wiarę, możemy wlać w nasze życie i zależnie od tego, na jakim paliwie się skoncentrujemy, tak daleko pojedziemy. Pierwszy. Znam takiego jezuitę. Byłem z nim w jednej parafii przez kilka dobrych lat. Coś, co po prostu jest dla niego najważniejsze, to jeść dobry makaron. Kochał makaron. Konkretnie taki typ makaronu, który nazywa się aglio olio. Nie wiem, czy kojarzycie taki rodzaj aglio olio? Ktoś można kiwnąć głową, jeżeli ktoś zna. Parę osób zna. To jest taki makaron, długie nitki, dużo czosnku, peperoncino i oliwa. Bardzo prosty w przygotowaniu, niesamowicie smaczny. No i Mariusz, kiedyś go spotykam na korytarzu, patrzy na mnie i tak mówi: 15. W sumie nie jestem głodny. No nie jestem głodny. No ale makaron bym sobie zjadł. No to na rower do jakiejś knajpy pierwszej z brzegu na rynku, żeby najeść się makaronu. I wiecie, ten Mariusz, <laughs> no jak się zna, jak się widzi, co on lubi konsumować, no to nie przez przypadek przypomina takiego okrąglutkiego Mario. No bo po prostu cały czas lubi zajadać. To jest tak, słuchajcie, że naszym paliwem mogą być zwyczajnie nasze zachcianki. Mamy w życiu zachcianki i one mogą być naszym paliwem. Kiedyś spotykam starego jezuitę i tak się go pytam: proszę ojca, co by ojciec chciał tak teraz? On mówi: wiesz co, wszystko, co bym chciał, jest albo grzeszne, zakazane, albo tuczy.
I naszym paliwem w życiu mogą być nasze zachcianki. Zwykle jest tak, że kojarzymy je jako coś negatywnego. Nie, zachcianka to tak nam się kojarzy nie za bardzo. Nie? I oczywiście mogą być takie nieuporządkowane, żeby się na przykład w życiu nażreć. Natomiast mogą być takie zachcianki, które są zupełnie inne. To znaczy, jeżeli jest piątek wieczór, ja jestem po bardzo ciężkim tygodniu i harowałem mocno. I widzę natomiast, że wchodzi do kina jakiś nowy film, o którym marzyłem, który bym sobie zwyczajnie zobaczył. To to, że ja pójdę do kina, jest moją zachcianką. Ale czy to jest złe? Wraca mąż z roboty, też umordowany, przechodzi obok kwiaciarni i patrzy, nowe róże są. Myśli sobie, a kupiłbym mojej Kaśce. To jest jakaś zachcianka. Ale czy to jest coś złego? Zachcianki mogą być oczywiście nieuporządkowane, ale zachcianki mogą być też zwyczajnym naszym językiem miłości. Miłości do drugiej osoby, to, że ja komuś pomogę, to, że ja mu kupię kwiaty, to, że ja mu zwyczajnie okażę w jakiś prosty sposób miłość, to, że ja okażę też miłość sobie samemu, że ja o siebie zadbam, to nie jest nic złego. Są zachcianki uporządkowane i są nieuporządkowane. Co je wszystkie łączy? To, że dają nam siłę na krótko. Na krótko. Potem druga rzecz. Wiele lat temu jestem ze studentami, bo byłem przez kilka lat duszpasterzem akademickim w Gdańsku. Jesteśmy w zimę w górach, w Tatrach, Morskie Oko. Zamarznięte, ludzie po nim skaczą, a my poszliśmy w stronę jakby szlakiem na Rysy. I jak człowiek wyjdzie ponad linię już kosodrzewiny, to stanie obok pięknej góry. Tę górę widać już, jak podchodzi człowiek do Morskiego Oka. Wygląda jak taki kieł, jak taki ząb wbity w skałę. Wielki, ma 2000 metrów ponad wysokości. Nie przez przypadek nazywa się ta góra Mnich. Mnich. Bo stoi samotna, jak taki samotny mnich. Góra bardzo trudna, wspinaczkowa. Żeby tam wleźć, to trzeba się zaopatrzyć w linę, trzeba się zaopatrzyć w uprząż, w kask, takie ciasne buty wspinaczkowe. Jestem ze studentami wtedy w zimę. Podeszliśmy blisko tej góry. Tak spojrzałem, zrobiłem sobie zdjęcie i pomyślałem sobie, może kiedyś, może kiedyś. 2 lata mi zajęło. Szkolenia, treningi i po 2 latach, w wakacje, nie w zimę, mogłem sobie nabyć pewne trofeum.
Mogłem sobie nabyć trofeum. To jest taka tabliczka na styl takich, które można znaleźć na szczycie każdej góry. Bo mi się udało na tym mnichu stanąć. Zobaczcie, mamy zachcianki, ale drugim rodzajem paliwa, które możemy w sobie mieć, to są nasze marzenia. Marzenia. Marzenia to nie jest bujanie w obłokach. To nie jest coś nierealistycznego. Marzenia to jest taki rodzaj energii czy celu, który my sobie stawiamy w życiu, który zwyczajnie sprawia, że ja moje życie ukierunkowuję na może nową ścieżkę. Marzenia nie są złe, są piękne. Bo marzenie może być to, że ja sobie pojadę, że pojedziemy rodziną na świetne wakacje i zbieramy przez 2 lata na to, żeby na te świetne wakacje pojechać, bo są zwyczajnie drogie. Marzenia to jest to, że chcemy wyremontować dom, mieszkanie. Marzeniem może być to, że chcemy zmienić samochód. Marzenia to jest jakiś rodzaj celu, który sobie stawiam gdzieś tam do przodu, gdzieś tam w przyszłości. Może będzie trudno go osiągnąć, natomiast nie chodzi o to, żeby to było proste. Ale marzenia to, co robią, to nas ukierunkowują nasze życie na zdobycie tego celu. To jest ważne w marzeniach. Marzenia są piękne i niebezpieczne. Niebezpieczne są dlatego, że jeżeli ja w moim życiu bazuję tylko na marzeniach, jeżeli ja w moim życiu bazuję tylko na marzeniach, to mogę wpaść w pewną pułapkę. Ta pułapka polega na tym, że ja sobie wyobrażam, że jeżeli szukam w życiu szczęścia, to szczęśliwy będę wtedy, kiedy wyobrażam sobie, że szczęśliwy będę wtedy, kiedy to marzenie spełnię. Tylko prawda jest taka, że najfajniejsze w marzeniach jest to, kiedy człowiek nimi podąża, a nie kiedy już je zrealizuje. Bo jak człowiek zdobędzie ten awans, kupi ten samochód, wyremontuje to mieszkanie, stanie na tej górze, to przez chwilę jest fajnie. Ale potem takie jest nic i człowiek nie wie, co ma dalej ze sobą zrobić. I w tym momencie może wpaść właśnie w tę pułapkę, żeby szukać kolejnego celu, kolejnego marzenia, które będzie realizować, które mu nada sens życia. Marzenia to jest bardzo fajny rodzaj paliwa. On działa na dłużej. Ale jest jeszcze trzeci, który jest dużo ważniejszy. Ten trzeci to jest, wiecie, Jego sobie nazwałem tęsknota. Tęsknota. Jest mi tęskno. Synonimem może być słowo pragnienie, ale tęsknota wydaje mi się, że jest lepsza. Bo tęsknota to jest jakiś rodzaj pociągnięcia wewnętrznego. Nie? Wciągnie mnie w jakąś stronę. Tęsknota jest o tyle lepsza od pragnienia, że pragnienie mówi o tym, że mi czegoś brakuje, a tęsknota mówi, że ja tęsknię za czymś, co znam. I teraz chodzi o to, żebyśmy w życiu mieli wielkie tęsknoty, żebyśmy w życiu mieli wielkie pragnienia. Ignacy Loyola, założyciel jezuitów, myślał, że jego największą tęsknotą, że jego największym pragnieniem jest żyć w miejscu, gdzie żył Jezus Chrystus. I ukierunkował całe swoje życie właśnie na to, żeby przeprowadzić się do Ziemi Świętej, do Jerozolimy. I faktycznie mu się to udało. Trwało to kilka dobrych lat. Jak postawił stopę w Ziemi Świętej, to przez jakiś czas było fajnie, a potem się okazało, że musi z niej uciekać, że tam nie może spędzić swojego życia. Że okazało się, że pojechać do Ziemi Świętej to było jego marzenie, ale to nie była jego tęsknota. Dopiero co jest jego tęsknotą odkrył, kiedy był blisko Rzymu i niedaleko Rzymu jest mała miejscowość, która się nazywa La Storta. La Storta. I w tej miejscowości jest bardzo mała kapliczka, gdzie wszedł na chwilę modlitwy. Podniósł oczy i okazało się, że to, co się wtedy wydarzyło, zmieniło zupełnie jego życie. Zobaczył Boga Ojca. Zobaczył Boga Ojca. I ten Bóg Ojciec powiedział mu coś bardzo istotnego. Powiedział mu: ja teraz przyłączam Ciebie do mojego Syna. I Ignacy w tym momencie został przyłączony duchowo do Jezusa Chrystusa. W tym momencie też podjął decyzję, że zakon, który założy, będzie się nazywać Jezuici. Czyli zakon, który swoje imię czerpie od Jezusa Chrystusa. Nie przez przypadek. Bo jego życiową tęsknotą było to, by być przyłączonym do Jezusa. I myślę sobie, że jak wchodzimy w tę rekolekcję, wchodzimy w tę misję, dobrze jest sobie uświadomić oczywiście swoje zachcianki, wiedzieć, jakie mam marzenia, ale kluczowe jest to, jakie ja mam tęsknotę. Tęsknota sprawia, że ja zaczynam mieć w życiu nadzieję. Tęsknota sprawia, że ja mam w życiu energię, że ja za czymś zaczynam zdążać. Jakie mam tęsknoty związane przede wszystkim z Panem Bogiem? Panie Boże, żebym w końcu poczuł, że nie jestem sam.
Żebym w końcu poczuł, że mi przebaczono. Bym w końcu poczuł, że Ty jesteś. Żebym Cię zobaczył. Żeby moje serce było przyłączone do Ciebie. Uświadomić sobie swoje tęsknoty. Jeżeli sobie je uświadomimy, to się okaże, że ten nasz samochodzik naszego ducha będzie miał sporo paliwa. To jest pierwsza rzecz, uświadomić sobie swoją tęsknotę. A druga, bo wołamy dzisiaj daj owoc, daj owoc. Nasze serce jest jak roślinka. Czasami w tej roślince trzeba coś podlać, czasami trzeba coś przyciąć. I teraz, skoro jak znam moją tęsknotę, to co ja muszę zmienić w moim życiu, aby ta tęsknota zaczęła się realizować? Może ja potrzebuję coś podlać, czyli potrzebuję jakiejś specjalnej modlitwy, może zmienić sposób modlitwy, może potrzebuję wspólnoty, potrzebuję grupy ludzi wokół siebie, a może potrzebuję coś przyciąć, z czegoś w życiu zrezygnować. Jaka jest moja tęsknota? A po drugie, co ja potrzebuję przyciąć, albo co ja potrzebuję podlać w moim życiu, żeby ta tęsknota się zaczęła realizować.